Dzień dobry. Jedna z pań powiedziała, że wystąpiła z kościoła katolickiego. No i tak, z, jakby to powiedzieć, spod odpisów, podpisów <laughs> wygląda, że zadowolona, dumna z tego. No to dopiero tragedia. Jest powiedziane tak. Ktoś, kto stracił majątek, stracił dużo. Ktoś, kto stracił zdrowie, stracił więcej niż dużo. A ktoś, kto stracił wiarę, stracił wszystko. Ktoś, kto stracił wiarę i wyszedł z kościoła katolickiego, obojętnie do którego kościoła wszedł, to tragedia. Bo żeby wejść do nieba, to trzeba się spowiadać u księdza katolickiego. Żeby wejść do nieba, trzeba przyjąć komunię świętą, czyli ciało Jezusa Chrystusa. Poza Kościołem katolickim jest to niemożliwe. Więc wystąpienie z Kościoła katolickiego to większej krzywdy sobie samemu i swoim najbliższym zrobić nie można. To straszna tragedia. Także życzę wszystkim w nowym roku, a szczególnie tym, którzy wyszli, żeby zdążyli wrócić przed śmiercią. Bo rzeczywistość po tamtej stronie dla ludzi, którzy mieli wiarę i ją stracili, jest straszna. Bo ci, którzy jej nigdy nie dostali, to jest zupełnie co innego. Mogli zostać niezaproszeni przez Boga. Ja myślę, że w którymś momencie życia Bóg zaprasza każdego. Ale mieć wiarę i ją stracić to niesłychana tragedia i to nie tylko dla tego, tego człowieka, który stracił. Dla wszystkich ludzi dookoła tego człowieka. Bo dookoła tego człowieka jest piekło. Dookoła takiego człowieka jest piekło. Już tu na ziemi. Dobry Boże, pobłogosław nam wszystkim. Zmiłuj się nad nami wszystkimi i weź na swoją przemożną opiekę. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to była moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę.